Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test bezszczotkowego klucza udarowego Kaltmann model KTI BKU20V. Zapraszam. Dobrze, zanim przejdziemy do klucza, to dzisiaj mamy poniedziałek 18 lipca i dzisiaj startują Dni Titanium w Bricomarché. Informowałem Was wcześniej na filmach, że Wam dam znać, jak coś będę wiedzieć więcej o akcji. Teraz Wam wklejam baner. W sieci Bricomarché będzie można kupić narzędzia Kaltmann Titanium w bardzo fajnych cenach, w cenach promocyjnych, tak niskich, jakich do tej pory nie było i myślę, że jest to dobry moment, żeby zgromadzić swój zestaw startowy lub też dokupić sobie narzędzia, jeżeli ktoś chciałby wejść w ten system. Pod tym filmem w opisie wklejam Wam też link do strony Kaltmann, do profilu facebookowego i tam wyszukujcie też informacji, które sklepy biorą udział w tej akcji. Tam powinna pojawiać się lista. Jeżeli jakieś sklepy będą dochodzić, lista będzie też aktualizowana. <clears throat> A teraz przechodzimy już do samego klucza. No, mamy narzędzie, na które wiele osób czekało. Bezszczotkowy klucz udarowy. Takie narzędzie zawsze fajnie, jeżeli pojawia się w portfolio danego producenta. No i tutaj mamy klucz o modelu, tak jak mówiłem, KTI BKU20V. Przejdźmy sobie na początku do parametrów. Parametry mamy jak zwykle tutaj fajnie wypisane na kartonie. Mamy prędkość bez obciążenia. Trzy biegi są 1500, 2100 i 2500 obrotów na minutę. Natomiast częstotliwość uderzeń to 1500, 2600 i 2800. Maksymalny moment obrotowa klucza to 450 Nm. No i co? Mamy 450 Nm i dosyć kompaktowy klucz. Może od razu tu sobie zmierzmy od początku obudowy, to jest 14,5 cm. Jeśli chodzi o grubość, klucz najgrubszy jest mniej więcej w tym miejscu i tutaj jego grubość wynosi 6,4 mm. Natomiast wysokość z baterią czwórką wpiętą to jest niecałe 26 cm. Budowa klucza ogólnie banalna, obroty lewo, prawo. Tutaj trzy diody LED doświetlające nam miejsce robocze. No i na dole wybór biegów, wybór momentu obrotowego tak naprawdę. Bieg pierwszy, bieg drugi, bieg trzeci. Z boku możliwość z lewej i z prawej strony do przykręcenia uchwytu zaczepu do paska. Zaczep do paska oczywiście mamy w zestawie. <clears throat> Słuchajcie, tutaj jeszcze jest ogumowane i oczywiście tutaj też mamy sporo gumy, jak to w narzędziach Kaltmanna. Klucz bardzo kompaktowy, naprawdę fajnie leży w dłoni. Przy okazji pokazałem Wam, jak klucz pracuje, to był bieg trzeci. Wygląda bardzo ok, no ale najważniejsze tak naprawdę są testy. Słuchajcie, wielu producentów ma zakrętarki w okolicach 200 Nm, a klucze mają raptem 250-280. Nie jest to duża różnica i wtedy taka zakrętarka, a klucz nie stanowi za bardzo jakiejś różnicy. No, oczywiście można używać adaptera, na którym tracimy chociażby takiego adaptera do zakrętarki udarowej, ale oczywiście wtedy taki adapter przez luzy powoduje utratę newtonometrów. <clears throat> Dlatego warto zawsze jest mieć klucz. Natomiast tutaj mamy klucz o mocy 450 Nm i jest to już naprawdę bardzo sporo. Do zastosowań domowych myślę, że nic więcej tak naprawdę nie potrzeba. Ale tego dowiemy się w praktyce, zobaczymy, jak ten klucz pracuje i jak sobie radzi w różnych próbach. Także zapraszam na testy i sprawdzimy, jak to działa.
Dobra, ogólnie jest to mocny klucz udarowy, dla którego sosna i wkręty do drewna nie stanowią problemu, ale oczywiście to jest test, więc tak skromnie dwa wkręty, chociaż sobie wkręćmy i potem przejdziemy do jakichś innych testów. Założona przejściówka udarowa na zwykłe bity i próbujemy sobie wkręt 24 Fi 8. Oczywiście bieg trzeci, największy i mamy tutaj baterię czwórkę w pełni naładowaną. Próbujemy. Oczywiście bez żadnego problemu i od razu szybko sobie zmieniamy tutaj nasadkę i próbujemy wkręcić wkręt 16 cm długości Fi 10. Także bez problemu. Dobrze, sprawdzimy sobie teraz klucz w kilku takich losowych sytuacjach. Losowych mam tu na myśli dlatego, że nie mam klucza dynamometrycznego o tak dużej mocy, więc będę odkręcał śruby, które tak naprawdę nie wiem, jakim momentem są dokręcone. Będę starał się znaleźć śruby, które są gdzieś zastane, dawno nieodkręcane. No i zaczniemy klasycznie po pierwsze, bo od kół samochodowych, a po drugie klasycznie, bo od maluszka. Także koła w maluchu, może ktoś się zaśmieje, że można je palcem odkręcić, ale ten maluch stoi tutaj kupę lat i koła nie były zmieniane również bardzo, bardzo długo. Zakładamy sobie tutaj nasadkę, w tym wypadku to jest 19. Mamy baterię czwórkę w pełni naładowaną. Oczywiście od razu ustawiamy klucz na maksymalną moc. No i co, spróbujmy sobie ze dwie śruby. Ło, odstrzała. Dobra, to już kręcę palcami, żeby nie uszkodzić gwintu. Spróbujemy jeszcze jedną. Przykręcam. No i bez problemu. Dobra, przykręcę sobie je z powrotem. Dobra, słuchajcie, przejdziemy do troszeczkę trudniejszego testu. Tutaj mamy drabinę dekarską. No niemałe urządzenie i no też niemałe śruby. Śruby na nasadkę 24, no i koła, które nie ma co się oszukiwać, prawdopodobnie, kurczę, mogły nie być zmieniane kupę lat tak naprawdę. Nie mam pojęcia, jakim momentem obrotowym są dokręcone. Niestety, tak jak mówiłem, nie mam klucza dynamometrycznego o jakiejś dużej mocy, mam tylko 220, a nawet chyba 210, ale zrobimy tak, że spróbuję sobie, wziąłem sobie klucz, ustawiłem go na 210 na maksa i spróbuję sobie te śruby dokręcić, czy w ogóle one cokolwiek się ruszą. Wtedy będziemy wiedzieli, czy one są dokręcone na te 210 minimum. Spróbujmy sobie chociaż trzy śruby. O kurczę, nic nie idzie.
Drugie kliknięcie drugiej śruby. Dobra, wszystkie trzy śruby klikają. A weźmiemy sobie jeszcze czwartą. Wszystkie cztery śruby klikają, czyli mają minimalnie 210 Nm. No dobra, a więc te cztery śruby mamy minimum 210 Nm. Nasadkę mamy udarową firmy Beta, także porządną. Klucz od razu oczywiście ustawiony na maksymalny moment obrotowy. Bateria czwórka w ciągle w pełni naładowana. Próbujemy. Dobra, podokręcam je, żeby zaraz nie spadło coś tutaj. Wszystkie cztery śruby odkręcone praktycznie od strzała. No dobra, sprawdźmy jeszcze te dwie na dole. Wszystkie się odkręciły bez problemu. Dobrze, jeśli chodzi o drewno, to sosna dla takich mocnych kluczów udarowych no nie stanowi problemu, tym bardziej wkrętami, jakimi ja dysponuję. Przejdźmy sobie teraz do czegoś twardszego, czyli buk w tym wypadku. Wkręcimy sobie dwa wkręty, te, które stawiają największe opory. Fi 10, 16 cm długości, a potem sprawdzimy sobie Fi 12, 16 cm długości. Klucz ustawiony na pełną moc, bateria w pełni naładowana i próbujemy. Dalej nie damy rady. No jednak to jest buk. Za chwilę prawdopodobnie zerwę śrubę, już go nie wydostanę. Więc lepiej go wykręćmy. A nie mówiłem. Także to już nie chodzi o to, że klucz jest za słaby. To już po prostu muszą być odpowiednie śruby do tak potężnych momentów obrotowych i do tak twardego drewna. Dobra, teraz robimy tak. Ten klucz Kaltmana, maksymalny moment obrotowy 450 Nm. Natomiast tutaj mamy klucz DeWalta, model DCF 894, maksymalny moment obrotowy, znaczy inaczej, moment dokręcania 447, zrywania to nawet tam ponad 800, ale nas teraz interesuje dokręcania. Skoro 447, a tu 450, próbuję dokręcić śrubę, potrzymam około 5 sekund, nasadka udarowa 22, oryginalny akumulator DeWalta 5 w pełni naładowany. Spróbujemy to najpierw dokręcić.
Nasadka już było widać, że stoi w miejscu, nie rusza się. Zmieniamy nasadkę na Kaltmana. No i to jest takie chyba jedno z największych wyzwań teraz w tym teście. I zobaczymy, czy damy radę to odkręcić. Bateria czwórka również w pełni naładowana, najwyższa moc. Odkręcamy. Odkręcone. Było widać, że już troszeczkę musiał postukać, ale się udało. Ja wiem, że to tak jest, że teoretycznie moment dokręcenia, odkręcenia nie będzie taki sam z tego, co pamiętam. Chociaż jak coś, to mnie poprawcie, do odkręcenia chyba jest potrzebny mniejszy moment niż dokręciłem, czyli jeżeli dokręciłem tam powiedzmy 450, to do odkręcenia teoretycznie potrzebuję mniej. Ale tak czy siak, taki jakiś test mogłem przeprowadzić z takim mocnym DeWaltem. Jak widać, poradziliśmy sobie. Dobra, słuchajcie, zostaniemy jeszcze na chwilę przy tym teście. Jeszcze jedna ważna sprawa. Ja te narzędzia testuję na największym akumulatorze, jaki mam, czyli czwórka na ogniwach 21 700. Z tego, co się dowiedziałem, od razu mówię, że nie wiem, czy tak jest we wszystkich narzędziach, ale w narzędziach Kaltmann ten klucz ma 450 Nm i podobno te parametry podawane są przy najmniejszym dostępnym akumulatorze u nich w systemie, czyli w tym wypadku dwójce. Co oznacza, że jeżeli on by miał 450 Nm na dwójce, to na czwórce ma jeszcze więcej zapewne. Więc zróbmy sobie jeszcze raz ten test. Dowalimy to DeWaltem na te 447, tyle teoretycznie ma DeWalt i spróbujemy odkręcić Kaltmanem tym razem na akumulatorze dwójce. Teraz tak, przed chwilą ten test, co robiliśmy, to robiliśmy tu na tej śrubie. Ja ją wymieniłem na nową. Tak wiem, że nie wygląda jak nowa, bo ja już ją sobie tutaj wstępnie dosyć mocno DeWaltem dokręciłem. Teraz jeszcze chcę tylko na filmie dokręcić, pokazać, że do momentu, aż się nie będzie ruszać nasadka, że jest na maksa dokręcone. Próbujemy. Tutaj klucz mam zblokowany, żeby z tyłu się nie ruszało. Na tamtej śrubie miałem dłuższą i wtedy się akurat ona fajnie sklinowała. Tutaj niestety się z tyłu rusza. Tutaj macie wycięcie, będzie widać, że już nie rusza się nasadka. Stoi w miejscu. Wezmę sobie ten klucz, bo to co prawda się sklinował. Będzie niebezpiecznie, jak on wystrzeli. No i dobra, zmieniam sobie nasadkę. Zmieniamy sobie nasadkę na Kaltmana, dwójka jest w pełni naładowana. No i zobaczymy, czy zerwiemy to na dwójce. Próbujemy. Zerwane. Także dwójka też sobie bez problemu poradziła. Dobra, słuchajcie, jesteśmy po tych testach. Ogólnie powiem szczerze tak, klucz sprawuje się bardzo dobrze. Wszystkie zadania, które mu tutaj wymyśliłem, bez problemu uporał się z nimi. I generalnie powiem Wam szczerze, testowałem już na moim kanale jakiś czas temu, w zasadzie na początku przygody z firmą Kaltmann, szlifierkę bezszczotkową, kątową z regulacją obrotów i wkrętarkę udarową. Wkrętarkę tutaj mam akurat pod ręką, mam na myśli o tą wkrętareczkę, szlifierkę gdzieś mam tam schowaną. I powiem Wam szczerze, że to narzędzie dołączam do tych dwóch pozostałych, o których właśnie mówiłem, jako takie top z tej firmy, jako narzędzia, dla których warto wejść w ten system, jeżeli ktoś się zastanawia. Bardzo fajne narzędzia, bardzo dobrze wykonane, szlifierka z regulacją obrotów, wkrętarka mocna, udarowa, z momentem obrotowym 60 Nm i bardzo fajny klucz 450 Nm, O bardzo fajnej, rozsądnej obudowie, znaczy w sensie budowie kompaktowej miałem na myśli. I powiem Wam szczerze, że naprawdę fajnie się pracuje tym kluczem. Według mnie jest tutaj bardzo fajnie zrobiony balans między wielkością klucza a mocą jego. Także według mnie bardzo fajne narzędzie, ale oczywiście każdy po obejrzeniu tego testu wyciągnie swoje wnioski. Jeśli chodzi o cenę klucza, no ja oczywiście ten klucz dostałem od firmy Kaltmann troszeczkę wcześniej niż on się pojawił na półce, jednak z tego co się pytałem, to klucz ma kosztować 400-450 zł, jakoś tak. Oglądając klucze udarowe innych firm, no to powiem Wam szczerze, że klucze no mniej więcej tyle kosztują, ale w innych markach często to było tak, że klucz kosztował właśnie 350-450 zł i miał, tak jak mówiłem, 280 Nm, może 300. Tutaj mamy klucz bezszczotkowy z momentem obrotowym 450 Nm i z tego co widzieliście, kiedy robiliśmy ten test z DeWaltem, oczywiście to wszystko takie jest, takie testy domowe, ale można śmiało powiedzieć, że w okolicach tych 450 Nm na pewno ten klucz ma. Na ten film będzie wszystko. Przypominam o dniach Titanium, o których mówiłem na samym początku filmu. Jeżeli ktoś chciałby sobie coś kupić, to jest to dobry moment. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.